Witajcie na moim kanale, z tej strony Leon. Dzisiaj sobie nagramy odcinek, gdzie będziemy testować, proszę Państwa, oryginalne versus te, jakby powiedzieć, fałszywe rzeczy. Więc zasubskrybujcie mój kanał, zostawcie lajka w górę, żeby nie omijało Was więcej takich odcinków. Jeżeli zostawicie tutaj dwadzieścia łapek w górę, będzie kolejny odcinek z tej serii. Więc zaczynamy, proszę Państwa, zaczynamy sobie od coli. Tu mamy Freeway Cola, zero cukru. A tutaj mamy naszą standardową kolę, którą standardowo pijemy. Obie są bez zero cukru i cena, cenami się różnią tym, że ta jakby podrobiona kosztowała dwa złote, a ta kosztowała cztery złote. I zaczynamy od testu. W sumie na początek sprawdzimy sobie, jak tutaj wygląda skład. No to mamy tak, energia u tej, czytam, mamy cztery. No. Wartość energetyczna jeden kalor. Nie? A tutaj mamy energia dziewięć K J i wartość dwie kalorie. No dobra, no testujemy, czym się różnią smakiem, bo to jest najważniejsze. Otwieramy pierwszą. Otwieramy drugą. Zapachem ta jest bardziej intensywniejsza. To na pewno. Aha, jeszcze patrzymy pojemnością, to mamy, proszę Państwa, tyle samo. trzysta trzydzieści mililitrów. Jeszcze sprawdzimy sobie kolor. Tutaj bierzemy szklaneczki. Bierzemy nasze kolki i wlewamy tą. Pierwsza. Tyle wystarczy, bo jeszcze mamy, jak widzicie. I teraz tak, kolorem w sumie, czy się różnią? No, możecie sami sobie, widzowie, ocenić. Próbujemy smakiem. No czuć różnicę. Tylko teraz jak ją ocenić w sumie? No powiedzmy, że ta jest bardziej taka słodsza w sumie. Ale jakbym miał oceniać, ona jest zrobiona w Niemczech. Wszystkie zakupy, gdyby co, robiłem w sklepie Lidl, więc wszystko jest z Lidla. To, jakbym tak powiedział, to mi smakuje bardziej ta podróbka. Jest o wiele lepsza.
No jest, jest bardziej słodsza w ogóle, jest o wiele lepsza niż ta nasza standardowa. Więc naprawdę mogę polecić tą podróbkę. Jestem zszokowany, że to jest taka różnica. Nawet. I ta jest mniej słodsza, ta jest według mnie słodsza. Tak, no one są bez cukru, no ale no wiadomo. Yy, według mnie podróbka wygrywa tutaj o wiele. Podróbce daje osiem na dziesięć, yy, coli zwykłej daje nie jest siedem. No nie ma dużej różnicy, ale według mnie podróbka wygrywa. Naprawdę oszczędzasz na tym dwa złote, a według mnie jest lepsza. Możecie sami przetestować, wszystko jest dostępne w Lidlach. Więc wygrywa właśnie ta podróbka. Zaczynamy drugie. Zaczniemy sobie od Delicji. Mamy tutaj Delicję X X L, które kosztowa-, y, kosztowały siedem złotych. A tutaj mamy, proszę Państwa, Delicje nasze standardowe, które a pewnie były na każdym stole u babci. A one kosztowały, proszę Państwa, no pięć pięćdziesiąt. No to pięć pięćdziesiąt. Zaczniemy sobie na razie od wyglądu też. Sprawdzimy, jak to wygląda wszystko. No i patrz, no, tutaj dostajemy dziesięć delicji, e, a tutaj dostajemy o wiele więcej. Też oczywiście sobie otworzymy. I będziemy tutaj sprawdzać naprawdę bardzo mocno. Otwieramy delicje nasze. Wiecie, ja tutaj mam kosz na śmieci, więc się nie przejmujcie, że wyrzucam tak. I teraz tak, jak tutaj sprawdzamy? Tak wygląda delicja, a tak wygląda ten. No są identyczne, bym powiedział. Naprawdę identyczne. Jakby nie było tego napisu delicje, to bym się nie skapnął. A miałem sprawdzić skład. Dobra, to tutaj nie będziemy sprawdzać składu tak mocno. Ale no, wiecie ceny. Tak samo, no. Ale widać, że tutaj bardziej przy tych podróbkach robią oszczędnie, bo dają właśnie taki inny plastik, ten jest bardziej wytrzymały, to nawet czuć. Więc co, no, na razie rozerwiemy sobie ten jeden. To wygląda tak samo. Och, nie udało mi się tak idealnie rozerwać. Biszkopt jest dobry, smakuje w sumie tak samo, nawet bym powiedział. Czekolada. Czekolada jest takiej bardziej kwaśniejsza, bym powiedział, no. One są wszystkie o smaku chyba pomarańczy. Mhm. Pomarańcza, coś takiego. Spróbujemy prawdziwą delicję.
E, ja tak wam szczerze powiem, że pi-, właśnie próbujemy drugi produkt i one się bardzo mało różnią. Delicja wygrywa, to na pewno ostatecznie, ale naprawdę bardzo mało się różnią. Żebym tak, wiecie, postawił na talerzu to albo to, to ciężko by było mi rozróżnić. Naprawdę. Jestem w szoku i no wiadomo, cenowo, no i ilościowo. Naprawdę jestem w szoku, że taka różnica jest. Nie, no tutaj daję tak, Delicji osiem na dziesięć, tym daję takie siedem, sześć. Coś takiego. Naprawdę nie rozróżniłbym. Nie dałbym różnicy, tak naprawdę. Tutaj sobie położymy teraz te delicje na kolejny produkt. A kolejny produkt, moi drodzy, to są Oreo i Neo. Zawsze jestem ciekawy, bo nigdy tych Neo nie jadłem. One chyba są robione z Lidla, no właśnie, one to, to jest taka firmówka Lidla. Sprawdzimy sobie tak. Tłuszcz tutaj na, po, e, na, na sto gram to jest dwadzieścia dwa gramy. A tutaj tłuszcz jest dziewiętnaście na sto gram. Więc to jest wygrywa. Węglowodany bardzo dużo, bo sześćdziesiąt pięć. Tutaj mamy węglowodany i one mają... Czekajcie, bo to słabo widać. No, takie małe to robią, że... O. Gdzie tu są węglowodany? Tu. sześćdziesiąt siedem. sześćdziesiąt siedem węglowodanów, czyli te węglo-, węglowodany wygrywają. Błonniki. Nie, no dobra, cukry. Najważniejsze c-, cukry w sumie są. E, jestem w szoku. W Neo nie ma cukru. Nie. No sam cukr. Kurde, a już myślałem. W Neo jest trzydzieści siedem gram na sto... Yy, dobrze mówię? trzydzieści siedem gram. A u nas, a tutaj w Oreo jest trzydzieści pięć. No czyli te są w sumie takie, no mniej zdrowsze. Te są zdrowsze. To na pewno Oreo, no ale wiecie, no to i tak są słodycze, więc nie zaleca się tego jeść. Otwieramy. Weźmiemy sobie po jednym, bo po co więcej. Zobaczymy. Jeszcze gramowo w sumie możemy. Aha, i cenowo, jeszcze nie mówiłem ceny. E, tak, e, tutaj cena też jest bardzo mocno atrakcyjna, bo Neo kosztowały cztery złote, a Oreo kosztowało sześć złotych. I teraz tak, kształtowo, znaczy wielkościowo są takie same. Oreo jest cięższe, bym powiedział. Tej bardziej nalane. Sobie, o, teraz możecie widzieć.
No co, no co, no trzeba przetestować. Rozkroimy to. Tutaj rozkroiłem Oreo? Oreo. I powiem wam, że Oreo jest dobre. Naprawdę mi smakuje. I teraz bym przetestował różnicę Neo. No to w sumie na Neo się skrywa bardziej ten odcinek. Nie no, ja nie mogę. Przecież to jest takie same. Nie, to jest takie same. Podobne, bardzo podobne. Przecież znowu jakby ktoś mi dał na stole, to bym nie rozróżnił, czy to jest yy, Oreo, czy to jest Neo. Nie no, czuć sobie trochę, że ten środek jest inny. Taki bardziej śmietank, taki bardziej właśnie intensywniejszy, o. Intensywniejszy środek jest. I to bardzo. Ale znowu jakbym dał na stole, to tak samo. No daję obydwójm ósemkę. Ósemka to jest bardzo dobrze. No i co? Kolejne co mamy? Kolejne mamy znowu słodycze. Mamy Prince Polo. I mamy Roger mleczny. Uznałem, że Roger mleczny też jest dobry, żeby go przetestować. Składowo. Gdzie tu mamy skład? Nie piszę tu składu. To też nie. No to składowo sobie nie sprawdzimy, jak to wygląda. A nie, no coś tam pisze. Yy, wafelek z kremem kakaowym czterdzieści dziewięć procent, oblany czekoladą trzydzieści procent, składniki cukier, mąka pszenna, olej palmowy, miska kakaowa, zgromna pszenna, kakao w proszku o obniżonej zawartości tłuszczu jeden procent. Tutaj jest ten właśnie krem kakao, ma czterdzieści osiem procent, czyli o jeden procent różnicy. No to bez przesady, bez przesady. Teraz tak, otwieramy sobie pierwszy Rogel. Cenowo już mówiłem, tak wygląda. I teraz otwieramy drugi. Wielkościowo nie patrzę, bo to jest X X L, tu nie ma, więc nie patrzę. I teraz tak, jak tu w sumie widzicie, widzowie, to tak. Ten jest ciemniejszy od tego. Grubością mogę sprawdzić. To jest w sumie bardziej, no to Prince Polo wygrywa. No i co, no trzeba przetestować.
Co się stało z tym Prince Polo? Ja szczerze powiem wam, że ja Prince Polo rzadko jem, bo ona mi nie smakuje tak idealnie, więc ja Prince Polo nie będę oceniał. Dlatego, że ja wolę Grześki. Więc tak wolę. I co, teraz mamy Rogela. Nie, to w ogóle jest inna różnica. To jest różnica, w ogóle to są dwie inne czekolady po pierwsze i w ogóle to jest taka wielka różnica, że to nie ma co testować. No środek wygląda... No to jest bardziej jaśniejsze niż ten. Nie, ale to jest wielka różnica. Rogelowi daje pięć na dziesięć. Yy, nie wiem, jak to mam. Prince Polo daje niecałe siedem na dziesięć. Jest różnica. To jest pierwszy słodycz, którym jest różnica. No i co? Zaczynamy. Od głównym. Mamy tu Liptona. Połowy wypitego przeze mnie. I tu mamy właśnie Ice Tea Zero. Też Freeway, czyli tak samo jak mamy tutaj. Próbujemy to, odkręcamy. Ja chyba raz w życiu piłem to, ale ja tak nie wiadomo, jakby nie skupiałem się tak na smaku, no bo byłem bardziej podekscytowany, że piję Ice Tea. A to tak zawsze jest. Bierzemy znowu nasze szklaneczki i wlewamy sobie... Aha, jeszcze składowo sprawdzimy. No i Lipton nie wiem ile kosztuje. On kosztuje osiem złotych, a ten Ice Tea, szokuję was, kosztuje trzy pięćdziesiąt. Tak, trzy pięćdziesiąt kosztuje. Sprawdzimy się składowo, to tak, mamy tutaj węglowod... Ile to ma? Dwa... A, a ilościowo jeszcze, to tu ma półtora... W sumie takie same są, litr pięć, litr i pół. To teraz tak, najbardziej cukry. Cukry jedenaście gram w Liptonie. Tutaj w Ice Tea cukry zero przecinek osiem. Na dwieście pięćdziesiąt mililitrów ja sprawdzam, więc to jest bardzo duża różnica. I to bardzo. Jeszcze sprawdzę tłuszczy. To on ma zero tłuszczu. Ten, ten tu. A Lipton ma też zero tłuszczu. Sól ma, e, sól to zero przecinek zero osiem. A tutaj zero przecinek siedem. No nie, no to jest o wiele zdrowsze. No nie powiedzcie, że nie, to jest zdrowsze w ogóle. Ice Tea jest zdrowsze niż Lipton. Naprawdę jestem zszokowany. Nalewamy.
Nalewamy, proszę Państwa. No i w sumie kolorem się w ogóle nie różnią. Nie ma jak, nie ma czym. W ogóle się nie różnią, nie będę zakręcał na razie tego. Bo tutaj wlałem Ice Tea, tutaj wlałem Liptona, kolorem jak widzicie się w ogóle nie różnią. Próbujemy. Ale w smaku jest beznadziejna. No mi nie, no to mi w ogóle nie siedzi Ice Tea. W ogóle, no porównam sobie Liptona. To w ogóle Lipton jest słodziutki, w ogóle jest lepszy. Jakby bardziej taki zgęszczony, ten jest taki woda, dali wodę i tam, nie wiem, trzydzieści procent Liptona. Nie, naprawdę. Tu daję Ice Tea trzy na dziesięć, a Liptonowi daję osiem na dziesięć. Naprawdę jest wielka różnica. Już dopłaćmy te około sześć, tam pięć złotych, żeby kupić sobie Liptona niż próbować Ice Tea. Naprawdę, jestem w szoku. Jest to naprawdę wielka różnica. No, masakryczna. To jest jakby takie gorzkie. Nie, w ogóle. Tutaj trzy, tutaj osiem, jak mówiłem. Więc co, no, widzowie, co ja wam jeszcze mogę powie- powiedzieć? Za całe zakupy, za wszystko dałem, to wam pokażę, trzydzieści pięć siedemdziesiąt. Jeżeli chcecie jeszcze odcinki z tej serii, czyli na przykład z innych sklepów, bym poszedł do Biedronki, do Netto, do Dino, do Żabki, bo w sumie w Żabce to mało znajdę. To zasubskrybujcie kanał i zostawcie tutaj y, około tych dwudziestu pięciu, dwudziestu lajków w górę. Nagrywamy wtedy drugą serię tego. I teraz tak, bardzo dziękuję wam też za ten rok, za to, że byliście ze mną przez ten rok. Nie nagrywałem dużo przez ten rok, ale naprawdę bardzo dziękuję. To jest ostatni odcinek w tym roku, dopiero będzie pierwszego stycznia ze Sylwestra. Więc naprawdę subskrybujcie kanał, zostawcie lajka. Ja to nagrywam w tym samym dniu, co
Dziękuję bardzo za oglądanie i cześć.